Cześć! Epizod 4. Świąteczne porządki w archiwum. Już jutro Wielkanoc. Pierwsza taka, od kiedy pamiętam i która zostanie odnotowana dla potomnych. Wiele materiałów archiwalnych opisywać będzie nasze zmagania z epidemią koronawirusa. A tymczasem, przygotowując się do świąt, kończąc ostatnie porządki w ramach akcji Pozostań w domu, przypomniałam sobie, jak bardzo różnią się one od porządkowania dokumentacji aktowej czy nieaktowej. Pewnie większość ludzi myśli, że w ramach prac porządkowych w archiwum zakładowym pani Krysia czy pani Zosia bierze mopa, wiadro i rusza między regałami. Nic bardziej mylnego. Prace porządkowe w archiwum zakładowym, no i oczywiście w składnicy akt, ale jak już wcześniej ustalaliśmy, terminy te będziemy stosować wymiennie, wskazując w odpowiednich miejscach różnice między tymi dwoma pojęciami, mają na celu zapewnienie sprawnego funkcjonowania całej organizacji, zapewniając dostęp do wytworzonej dokumentacji, jej ochronę przed utratą i zniszczeniem, co jest też jednym z elementów zabezpieczających przed naruszeniem ochrony danych osobowych, o których mowa w RODO. Przy okazji, jeżeli kogoś interesuje tematyka RODO, zapraszam do słuchania podcastu Narodowy, który dotyczy wszystkich aspektów ochrony danych osobowych, ale również umożliwia sprawne i prawidłowe brakowanie dokumentacji niearchiwalnej lub przekazanie materiałów archiwalnych do archiwum państwowego. W procesie porządkowania dokumentacji powinniśmy postępować według następujących po sobie logicznie etapów. Załóżmy, że otrzymaliśmy zadanie uporządkowania archiwum zakładowego swojego pracodawcy lub wykonujemy to zadanie dla innego podmiotu. Archiwum zakładowe jest zarośnięte jak agrest, nikt o nie nie dbał, a przekazywanie dokumentacji do takiego archiwum polegało na wrzucaniu jej, szybkim zamknięciu drzwi, żeby nic z powrotem nie wypadło. Zadanie przyjęte. Wchodzimy do archiwum zakładowego i zamiast załamywać się, szukać pomocy psychologicznej, wystarczy postępować według następującego schematu. Po pierwsze, studia wstępne. Po drugie, ustalenie przynależności zespołu archiwalnego. Po trzecie, segregacja dokumentacji. Czwarte, kwalifikacja archiwalna. Piąte, systematyzacja zespołu archiwalnego. Po szóste, ewentualne uzupełnienie opisów. Siódme, inwentaryzacja. Ósme, brakowanie dokumentacji niearchiwalnej. Dziewiąte, przygotowanie materiałów archiwalnych do przekazania do archiwum państwowego. W kilku zdaniach omówimy sobie każdy z tych etapów. Etap pierwszy polega na zapoznaniu się z organizacją, której archiwum zamierzamy porządkować. Jest to takie oczywiste na pierwszy rzut oka, ale warto przeczytać Normatyw kancelaryjno-archiwalny obowiązujący w jednostce. Jeżeli go nie mamy, to postarajmy się ustalić, jakie symbole używane są przez komórki organizacyjne, jaki jest schemat organizacyjny jednostki, czy zmieniał się on z upływem czasu, czy pozostaje niezmienny od zarania dziejów. Dużą pomoc w tym etapie porządkowania udzielić może sekretariat jednostki, który na pewno dysponuje wiedzą i dokumentami normatywnymi z całego okresu działalności firmy. Przydadzą się na pewno statuty, regulaminy, instrukcje oraz każdy normatyw, który obowiązywał od początku istnienia firmy. Drugi etap wystąpi tylko w sytuacji, w której jesteśmy sukcesorem innego podmiotu. W takim przypadku musimy dokonać podziału zgromadzonej dokumentacji, aby ustalić jej przynależność do danego wytwórcy. Dla przykładu, prowadziliśmy kiedyś prace porządkowe w składnicy akt pewnego zespołu szkół ogólnokształcących, który posiadał dokumentację nie tylko szkół wchodzących w skład zespołu, ale wszystkich placówek oświatowych, na podwalinie których powstał od czasów II wojny światowej, a dokładnie od czasu powołania do życia gimnazjum żeńskiego w 1945 roku. Trzeba przyznać, że podczas prac porządkowych dokumentacja wspomnianego gimnazjum żeńskiego była lepiej oznaczona aniżeli najnowsza, składająca się głównie z wydruków komputerowych należących do działu księgowości. Zatem, jeżeli stwierdzimy, że najstarsza dokumentacja nie posiada żadnych oznaczeń, zmuszeni będziemy zajrzeć do każdej jednostki archiwalnej, aby ustalić jej przynależność. Ważne są w tym przypadku pieczątki, nagłówki, a nawet odręczne dodatki sporządzone przez wytwórcę dokumentu, co często miało miejsce na dubletach, na kopiach dokumentów lub przez innego archiwista, naszego poprzednika. Kolejnym etapem jest właściwa segregacja dokumentacji. Polega ona na rozłożeniu poddanym studiom wstępnym dokumentacji na odrębne zespoły. Możecie zadać sobie pytanie, co z dokumentacją, która została wytworzona przez poprzednika, ale była kontynuowana w obecnej jednostce. W takim przypadku musimy przyjąć, że dokumentacja ta należy w całości do zespołu archiwalnego sukcesora. Mając rozdzielone zespoły archiwalne, możemy przystąpić do weryfikacji, czy każda jednostka archiwalna została zakwalifikowana do właściwej kategorii. Może się bowiem zdarzyć, że jednostce archiwalnej nie została nadana żadna kategoria. Dysponując odpowiednimi jednolitymi rzeczowymi wykazami akt, możemy oczywiście określić właściwą kategorię, a jeżeli nie, to pozostaje przyporządkowanie jednostki archiwalnej do kategorii według aktualnie obowiązującego normatywu, z uwzględnieniem przepisów prawa.
Po przebrnięciu przez kategoryzowanie jednostek archiwalnych możemy zająć się systematyzacją zespołów. Zaczynamy od właściwego ułożenia jednostek archiwalnych, zgodnego z przyjętym kryterium chronologicznie, co jest chyba najczęściej spotykanym rozwiązaniem, numerycznie, alfabetycznie, według symbolu klasyfikacyjnego. W przypadku, kiedy materiały archiwalne wytworzone zostały przez jednostkę, w której nie obowiązywał jednolity rzeczowy wykaz akt, należy zastosować układ przedstawiony we wzorze budowy jednolitego rzeczowego wykazu, który stanowi załącznik nr 2 do rozporządzenia Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego z 20 października 2015 roku w sprawie klasyfikowania i kwalifikowania dokumentacji, przekazywania materiałów archiwalnych do Archiwum Państwowego i brakowania dokumentacji archiwalnej. Pamiętajmy oczywiście, że przygotowane materiały archiwalne przekładamy do teczek bezkwasowych, opisujemy i umieszczamy na półkach. W przypadku dokumentacji niearchiwalnej najczęściej dokonuje się jej systematyzacji ze względu na okres przechowywania akt, co ułatwia ich późniejsze brakowanie. Dokumentację niearchiwalną dzieli się zgodnie z ich klasyfikacją, a następnie układa chronologicznie, uwzględniając wszystkie komórki organizacyjne. Specyficzną dokumentację niearchiwalną jest dokumentacja osobowa, np. akta osobowe, koperty z dokumentacją, którą układa się według kolejnych numerów. Jeżeli komórka kadrowa stosuje inne kryteria przechowywania dokumentacji w komórce, powinniśmy się dostosować do tego kryterium. Może być nim na przykład alfabet, według którego akta osobowe przekazywane są do składnicy akt, również powinny być tak przechowywane. Ułatwi to późniejsze udostępnienie akt komórce kadrowej. Sporządzając ewidencję porządkowanej dokumentacji, możemy spotkać się z sytuacją, która będzie wymagała opisywania usystematyzowanej dokumentacji lub naniesienie opisów na nowe teczki, o czym mówiłam chwilę temu. Warto również dokonać ponownego opisu teczek aktowych w przypadkach, kiedy dotychczasowe opisy stały się nieczytelne albo uległy zniszczeniu. Mając właściwe oznaczenie jednostki archiwalnej, możemy przystąpić do inwentaryzacji uporządkowanych zespołów archiwalnych. Jak pamiętacie, podstawowym środkiem ewidencyjnym archiwum zakładowego jest spis zdawczy-odbiorczy. W przypadku porządkowania zespołu archiwalnego to właśnie my będziemy odpowiedzialni za ich przygotowanie. Dla przypomnienia, dla materiałów archiwalnych kategorii A przygotowujemy 4 takie kopie, 2 dla archiwum zakładowego, 1 dla rejestratury i 1 dla archiwum państwowego. Dla dokumentacji niearchiwalnej przygotowujemy 3 kopie, 2 dla archiwum zakładowego i 1 dla komórki organizacyjnej przekazującej dokumentację.
Każdy tak przygotowany spis ewidencjonujemy w wykazie spisów wystawczo-odbiorczych. W przypadku, kiedy w wyniku porządkowania dokumentacji ustaliliśmy dwa zespoły archiwalne lub więcej, należy prowadzić odrębne wykazy spisów wystawczo-odbiorczych dla każdego zespołu. W tym momencie możemy przystąpić do brakowania dokumentacji niearchiwalnej, której okres przydatności upłynął. Przy brakowaniu dokumentacji niearchiwalnej należy wziąć pod uwagę opinię pracowników poszczególnych komórek organizacyjnych ze względu na bardzo częste prośby o przedłużenie ich okresu przechowywania ponad klasę wskazaną w JRWA. Takie przedłużenie może mieć miejsce, ale warto zasięgnąć opinii inspektora ochrony danych, jeżeli został wyznaczony w organizacji, aby uniknąć naruszenia ochrony danych w postaci złamania zasady ograniczenia przechowywania, o której mowa w artykule 5 ust. 1 litera e rozporządzenia o ochronie danych osobowych RODO. O brakowaniu dokumentacji niearchiwalnej opowiem Wam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Ostatnim etapem porządkowania zasobu archiwalnego będzie przekazanie materiałów archiwalnych do właściwego miejscowego archiwum po upływie 25 lat od ich wytworzenia. Generalnie po 25 latach, ponieważ niektóre materiały, np. akta, księgi stanu cywilnego, sprawy sądowe przekazuje się zgodnie z terminami wskazanymi w przepisach odrębnych. Bardzo ciekawym tematem jest porządkowanie innych niż aktowa rodzajów dokumentacji. Należy tu wspomnieć m.in. o dokumentacji technologicznej czy też kartograficznej. Jeżeli interesuje Was porządkowanie wyżej wymienionych rodzajów dokumentacji, odsyłam do opracowań pana Rolanda Banduch, kierownika oddziału dokumentacji kartograficznej i technicznej Archiwum Państwowego w Katowicach. Do usłyszenia!